Myślę, że zachodnie społeczeństwa ten błąd dostrzegają już bardzo dobitnie, czego wynikiem jest również przesunięcie się pewnych preferencji politycznych w kierunku ugrupowań, które no, przez całą tą lewicową grupę są określane jakimiś skrajnymi czy innymi, a są to po prostu ugrupowania dbające o interes i bezpieczeństwo własnego narodu, własnych obywateli, e, ludzi mieszkających w danym kraju. I to przesunięcie jest wyraźnie widoczne, więc społeczeństwa to rozumieją. Nie rozumieją tego politycy kurczowo trzymający się jeszcze stołków, zachodnioeuropejscy politycy i politycy brukselscy. I tu jest kwestia tego, żeby wreszcie Europa zrozumiała, na czym polega demokracja. Politykom skompromitowanym mówimy nie i żegnamy się z nimi, dzięki czemu mamy możliwość zapewnienia sobie bezpieczeństwa przez realizację polityki gwarantującej bezpieczeństwo. I myślę, że Europejczycy są jeszcze na tyle mądrzy. Natomiast czy ten wybór, to, że Gazeta Wyborcza coś pisze, no to myślę, że tutaj w tym przypadku nie ma sensu już nawet nawracać kogokolwiek. Cóż, trzeba spuścić zasłonę milczenia. No najbardziej krzyczą ci, którzy już nie mają żadnej racji i nie mają żadnych możliwości innego wpływania na scenę polityczną. No to zachowują się w ten sposób jak Gazeta Wyborcza. Krzyk, awantura jest wyrazem bezsilności.